Jak mogła zniknąć ogromna maszyna z 239 osobami na pokładzie? Może to wydawać się niemożliwe w erze nowoczesnej technologii. Ale co dokładnie wydarzyło się z lotem 370 8 marca 2014 roku?
Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9. Good night.
Good night, Malaysian 370.
Istnieje niezliczona ilość teorii próbujących wyjaśnić tajemnicze zniknięcie, od porwania po próbę zdalnego sterowania. Ale co jeśli prawda jest jeszcze bardziej niepokojąca? Co jeśli ktoś na pokładzie lotu 370 był odpowiedzialny za zniknięcie samolotu? To była jasna noc w Kuala Lumpur, stolicy Malezji. Sezon monsunowy dobiegał końca, a region przeżywał spokojniejsze warunki. 8 marca 2014 roku Boeing 777 przygotowuje się do długodystansowego lotu do Pekinu.
Tower Control, Malaysian 370.
Mają przed sobą 5,5 godziny lotu.
Malaysian 370, Lumpur Radar, good morning, climb flight level 25.
Samolot wkrótce rusza na pas startowy, a o godzinie 12:40 w nocy MH370 przyspiesza na pasie startowym i startuje z lotniska w Kuala Lumpur.
Tower Control, Malaysian 370.
Malaysian 370, Lumpur Radar, good morning, climb flight level 250.
Największa tajemnica w historii lotnictwa właśnie się zaczęła. W kokpicie lotu 370 znajdowało się dwóch pilotów, którzy w ciągu kilku dni
Morning, level 250, Malaysian 370.
Malaysian 370, climb flight level 350.
stali się obiektami intensywnego śledztwa. Pierwszy oficer Fari Abdul Hamid poprosił o zgodę na lot do Pekinu od kontroli ruchu lotniczego.
Climb level 350, Malaysian 370.
To był wyjątkowy lot dla 27-letniego pierwszego oficera. Lot 370 był jego ostatnim szkoleniowym lotem przed podpisaniem licencji na latanie Boeingiem 777. Dołączył do Malaysia Airlines jako kadet w 2007 roku i latał Boeingami 737 oraz Airbusami A330 dla tego przewoźnika, zanim rozpoczął szkolenie dla modelu 777. W tym czasie ustanowił doskonałą historię wyników i oceniano go jako pilota znacznie powyżej średniej. Faktycznie, radził sobie na tyle dobrze, że linie lotnicze uznały za bezpieczne, by sparować go tylko z jednym kapitanem do tego lotu, a nie z dwoma, jak zwykle. Obok niego siedział kapitan Zahari Ahmed Shah, 53-letni weteran, który dołączył do Malaysia Airlines jako kadet w 1981 roku. Przez lata uzbierał ponad 18 tysięcy godzin lotu, co uczyniło go jednym z najbardziej doświadczonych pilotów w kraju. Jako kapitan 777 przez ostatnie 7 lat szkolił również innych pilotów do latania na tym modelu i oceniał ich zdolności do otrzymania licencji. Zahari był opisywany przez kolegów jako wesoły, pełen wiedzy i prawdziwy geek lotniczy, który spędzał swój czas wolny latając modelami samolotów zdalnie sterowanych, latając szybowcami i zapraszając kolegów do swojego domu, aby ćwiczyć procedury na domowym symulatorze lotu. Na pokładzie Malaysia Airlines MH370 znajdowało się 227 pasażerów 10 stewardess i 49 ton paliwa. Niektórzy później spekulowali, że kapitan wziął nadmierną ilość paliwa. Na około 30 minut więcej niż wymagano na pokonanie dystansu, ale prawda jest taka, że Malaysia Airlines nakazywały, aby wszystkie loty do Pekinu zabierały 30 minut dodatkowego paliwa rezerwowego, więc nie ma tu nic podejrzanego. Samolot wkrótce rusza na pas startowy, a o godzinie 12:40 w nocy startuje z lotniska w Kuala Lumpur. W miarę jak samolot wznosił się, Zahari skontaktował się z kontrolą odlotów. Wszystko szło zgodnie z planem. Samolot był w dobrym stanie technicznym, a w okolicy było niewiele innych samolotów. Samolot kontynuował wznoszenie zgodnie z planem, pozostawiając za sobą jasne, pomarańczowe morze świateł Kuala Lumpur. Plan lotu prowadził go na północny wschód nad Półwyspem Malajskim, a następnie nad Morzem Południowochińskim. Wkrótce kontroler odlotów przekazał MH370 kontroli radarowej Kuala Lumpur. Gdy samolot wznosi się na wysokość 35 tysięcy stóp, zostają upoważnieni do lotu bezpośrednio do pierwszego punktu nawigacyjnego. Samolot przekracza wybrzeże Malezji i teraz znajduje się nad ogromnym Morzem Południowochińskim. Na razie wszystko przebiega zgodnie z planem, a około godziny 1:15 w nocy, 45 minut po starcie, samolot zbliża się właśnie do punktu nawigacyjnego.
Malaysian 370. Malaysian 370, selamat pagi. Identified, climb flight level 180, destination ID turn right
Piloci zostają poinstruowani, aby skontaktować się z kontrolą lotów Wietnamu. Samolot przekracza punkt nawigacyjny i zaczyna skręcać w prawo w kierunku kolejnego punktu nawigacyjnego. Ten samolot nigdy nie kontaktuje się z Wietnamem i około 2 minut po wykonaniu tego zakrętu MH370 znika z radarów. Każdy samolot wyposażony jest w urządzenie zwane transponderem, które przesyła informacje takie jak identyfikator samolotu, jego lokalizację i prędkość do kontroli ruchu lotniczego. Kontrola lotów wykorzystuje tę informację do śledzenia samolotu. Ten typ śledzenia nazywany jest radarami wtórnymi. Jeśli samolot znika z ekranów ATC, oznacza to jedno – transponder przestał działać. Malezyjska kontrola lotów nie monitorowała samolotu, ponieważ przekazali go do Wietnamu. Wietnam również nie monitorował samolotu, ponieważ ten jeszcze się z nimi nie skontaktował. MH370 znajdował się w ziemi niczyjej. Po jakimś czasie Wietnam zaczyna się zastanawiać, dlaczego samolot, którego oczekiwali, nie zameldował się. Zatem dzwonią do Malezji, pytając, co stało się z samolotem. Dopiero w tym momencie Malezja zdaje sobie sprawę, że samolot zniknął. Zostaje uruchomiona międzynarodowa akcja poszukiwawcza, koncentrująca się wokół ostatniej znanej pozycji samolotu na Morzu Południowochińskim. Czas jest krytyczny. Ekipa poszukiwawcza musi jak najszybciej znaleźć samolot, by mieć jakąkolwiek szansę na uratowanie pasażerów na pokładzie.
Niestety, nie ma nic, żadnych szczątków, żadnych plam oleju, żadnych ocalałych, nic. Ale potem pojawia się bomba informacyjna. Po tym jak samolot zniknął z radarów, malezyjskie wojsko wykryło i śledziło MH370, który zawrócił i leciał z powrotem przez Malezję, kierując się na północny zachód w Straits of Malacca, a potem zniknął poza zasięgiem radarów tuż na północ od Sumatr. To szokujące odkrycie. Po zniknięciu z radarów ten samolot nie rozbił się, ale malezyjskie wojsko przez 5 dni nie ujawniało tej informacji publicznie. Na pierwszy rzut oka skręt wykonany przez MH370 wyglądał na samolot, który miał awarię i piloci postanowili zawrócić, by wylądować na pobliskim lotnisku. W ładunku MH370 znajdował się kontener pełen baterii litowo-jonowych. Te baterie, jeżeli ulegną uszkodzeniu, mogą przegrzać się i wywołać pożar, który mógłby zakłócić działanie transpondera. Problem z tą teorią polega na tym, że samolot nie próbował lądować i kontynuował lot, aż wyszedł poza zasięg radarów wojskowych. Choć w pobliżu znajdowały się instalacje wojskowe innych państw, nie były one skłonne do udostępnienia danych zespołem poszukiwawczym. Indie twierdziły, że radar wojskowy na Wyspach Nikobarskich był wyłączony, a Indonezja stwierdziła, że ich radar wojskowy również był wyłączony, ponieważ nie mieli paliwa do generatorów. Zatem poszukiwania zostały skierowane na Ocean Indyjski, Cieśninę Malakka i Zatokę Bengalską. Zatem jakie hipotezy są brane pod uwagę w przypadku zniknięcia MH370? Początkowo była brana pod uwagę hipoteza hipoksji, czyli spadku ciśnienia, która doprowadziła do śmierci wszystkich na pokładzie. Ale nawet gdyby piloci stracili przytomność, autopilot kontynuowałby lot zgodnie z zaplanowaną trasą, najpierw lecąc do Bot, a potem do Pekinu. Autopilot nie wykonałby skrętu. Zbliżenie na trasę lotu nad Półwyspem Malajskim ujawnia coś naprawdę interesującego. Samolot wykonuje drobne korekty kursu, co jest nietypowe, ponieważ autopilot ustawia określony kurs i leci w linii prostej, a to, co widzimy, jest inne. Badacze odkryli kolejne wskazówki. Pierwsza to, kiedy nakładają ruch lotniczy z tamtego czasu na trasę MH370, zauważyli dwa inne samoloty w pobliżu. Emirates 343 lecący z Kuala Lumpur do Dubaju i inny samolot nadlatujący z Henei w przeciwnym kierunku. MH370 jest widoczny, jak wykonuje manewr, przesuwając się 15 mil morskich w prawo, by uniknąć tych samolotów. Druga wskazówka pojawia się, gdy śledczy próbowali odtworzyć ten zakręt w symulatorze z włączonym autopilotem, ale nie udało im się wykonać zakrętu. Zwykle, gdy autopilot wykonuje zakręt, używa kąta przechyłu 25 stopni, ale w tym przypadku zakręt zaczął się od standardowego 25 stopni, a potem kąt przechyłu został gwałtownie zwiększony do 38 stopni, by zakończyć manewr.
To nie jest typowe zachowanie autopilota. Natomiast na północ od Igui znajduje się strefa obrony powietrznej Tajlandii. Jeśli nieautoryzowany samolot wchodzi do tej strefy, wywołuje to natychmiastową reakcję wojsk tajlandzkich. Zakręt o kącie 25 stopni zabrałby samolot do strefy tajlandzkiej, ale zakręt o kącie 38 stopni pozwala utrzymać go poza nią. Więc możemy zakładać, że był to zamierzony manewr. Wszystkie te znaki jednoznacznie wskazują, że ktoś wciąż kontrolował ten samolot, kiedy zniknął z radarów, co skłoniło śledczych do rozważenia innej, przerażającej możliwości. Czy to mogło być porwanie? Zamierzone manewry, ostry zakręt, zniknięcie z radarów, zaplanowana trasa uniknięcia innych samolotów. Wszystko to zaczęło wskazywać w tym kierunku. W czerwcu 2014 roku raporty wskazywały kapitana lotu 370 Zahari Ahmeda Shaha jako głównego podejrzanego. Po tym jak śledczy odkryli, że w jego symulatorze lotu znajdowała się trasa kończąca się na południowym Oceanie Indyjskim. W 2016 roku rząd Malezji ujawnił dokumenty potwierdzające, że trasa została odzyskana i przeanalizowana. Wiele osób uważa, że to dowód na wcześniejsze zaplanowanie tego wydarzenia. Jednak śledczy pozostają sceptyczni. Odzyskane dane zawierały 7 współrzędnych, z których dwie znajdowały się w pobliżu Kuala Lumpur, dwie w cieśninie Malaka, jedna w Zatoce Bengalskiej i dwie na południowym Oceanie Indyjskim. Dane zostały zapisane miesiąc przed incydentem, ale nie jest jasne, czy te punkty pochodzą z tej samej sesji. Niektórzy eksperci uważają, że trasa na symulatorze jest zgodna z trasą MH150, lotu z Kuala Lumpur do Jeddy, który kapitan Zahari prowadził kilka tygodni przed zniknięciem. I miało to miejsce 4 lutego 2014 roku. Może to oznaczać jedno z dwóch: albo dane z symulatora są niezwiązane ze zniknięciem MH370 i po prostu przedstawiają lot, który Zahari regularnie wykonywał na swoim symulatorze dla swojego kanału na YouTubie, albo jego pierwotnym celem był lot MH150, ale z jakiegoś powodu kapitan Zahari zmienił trasę na MH370, co rodzi jeszcze więcej pytań dotyczących jego intencji i procesu planowania przed zniknięciem samolotu. Mimo że dane z symulatora nie są jednoznaczne, odkrycia te miały wpływ na działania poszukiwawcze. Śledczy rozważali, czy samolot szybował po wyczerpaniu paliwa, wydłużając swój zasięg o 200 km, czy też doszło do kontrolowanego lądowania, zanim paliwo się skończyło, skracając jego zasięg. Jeśli kapitan rzeczywiście przekierował samolot, jego motywy pozostają nieznane. Zahari Ahmed Shah, lat 53, żonaty, ojciec trójki dzieci, z ponad 18 tysiącami godzin lotu i nieskazitelną kartą.
Nie miał problemów finansowych ani problemów zdrowotnych. Podejrzenia dotyczyły również niektórych pasażerów. Dwóch irańskich pasażerów podróżujących na skradzionych paszportach początkowo wzbudziło obawy o porwanie samolotu, ale śledczy szybko stwierdzili, że nie mają związku z terroryzmem. Okazało się, że mężczyźni ubiegali się o azyl i nie byli związani z żadnymi nielegalnymi działaniami. Podobne podejrzenia dotyczą 20 pracowników firmy Freescale Semiconductor, którzy byli na pokładzie. Teoria głosi, że mogli zostać celem z powodu swojego zaangażowania w projekty technologiczne o wysokiej wrażliwości. Hipoteza sugeruje, że ich zniknięcie mogło być próbą uniemożliwienia Chinom lub innym potęgom dostępu do tej technologii. Inni uważają, że samolot nigdy nie rozbił się, lecz został przekierowany na amerykańską bazę wojskową Diego Garcia w pobliżu Malediwów, gdzie mógł zostać rozebrany, a szczątki później umieszczone w oceanie, aby wyrzucić je na brzeg. Mniej daleko idącą teorią jest, że na pokładzie MH370 doszło do pożaru, co mogło wyjaśnić wielokrotne zmiany kursu samolotu. Niektórzy sugerują, że transport akumulatorów litowo-jonowych mógł wywołać pożar, który spowodował dramatyczne wydarzenia. Po zniknięciu samolotu pojawiły się niepotwierdzone informacje o widocznych sygnałach SOS, które rzekomo miały zostać przechwycone przez personel wojskowy w Tajlandii. Rzekomo piloci mieli ogłosić, że kabina się rozpada i będą próbowali awaryjnie lądować. Ta wersja nigdy nie została potwierdzona przez oficjalne dochodzenia, pozostaje więc w kręgu spekulacji. Kilka dni po zniknięciu samolotu zgłoszono rzekome widoki samolotu lecącego nisko z pomarańczowym blaskiem i czarnym dymem za sobą. Inni eksperci zaproponowali alternatywną trasę lotu, sugerując, że samolot mógł próbować lądować na Wyspach Bożego Narodzenia, co mogłoby doprowadzić do miejsca katastrofy znacznie dalej na północ niż wskazywano w oficjalnym śledztwie. Jednak faza poszukiwań pod wodą nigdy nie obejmowała tego obszaru na północy. Poszukiwania wraku były utrudnione przez odległą lokalizację miejsca katastrofy. Począwszy od 6 kwietnia australijski statek wykrył kilka akustycznych sygnałów, które mogły pochodzić od rejestratora lotu Boeinga 777, około 2000 km na północny zachód od Perth w zachodniej Australii. Dalsza analiza danych Inmarsat przez Brytyjską Agencję Bezpieczeństwa Lotniczego również ujawniła częściowy sygnał z samolotu o godzinie 8:19 rano, który był zgodny z lokalizacją akustycznych sygnałów, z których ostatni został wykryty 8 kwietnia. Jeśli sygnały pochodziły od lotu MH370, rejestrator lotu prawdopodobnie znajdował się na wyczerpaniu swojej baterii. Dalsze poszukiwania przeprowadzono z użyciem robota podwodnego. Jednak sygnały były rozproszone na dużym obszarze, a robot nie znalazł żadnych wraków, a testy wykazały, że uszkodzony kabel w sprzęcie akustycznym mógł wytworzyć te sygnały. Pierwszy kawałek wraku znaleziono dopiero 29 lipca 2015 roku, gdy na plaży na francuskiej wyspie Reunion odkryto fragment prawego skrzydła.
Flaperon, około 37 tysięcy kilometrów na zachód od obszaru Oceanu Indyjskiego, który był przeszukiwany przez australijskie władze. W ciągu następnego półtora roku znaleziono kolejne 26 kawałków wraku na brzegach Tanzanii, Mozambiku, RPA, Madagaskaru i Mauritiusa. 3 z 27 kawałków zostały jednoznacznie zidentyfikowane jako pochodzące z lotu MH370. Natomiast 17 uznano za prawdopodobnie pochodzące z samolotu. Dwa kawałki pochodziły z wnętrza kabiny, co sugerowało, że samolot się rozpadł, ale nie było możliwe ustalenie, czy rozpadł się w powietrzu, czy podczas uderzenia w ocean. Rządy Malezji, Australii i Chin zakończyły poszukiwania lotu 370 w styczniu 2017 roku. Amerykańska firma Ocean Infinity otrzymała zgodę rządu Malezji na kontynuowanie poszukiwań aż do maja 2017 roku, kiedy malezyjskie Ministerstwo Transportu ogłosiło, że zakończy poszukiwania. Końcowy raport na temat tragedii, opublikowany w 2018 roku, wskazał na niedociągnięcia w pracy kontroli ruchu lotniczego i stwierdził, że kurs samolotu został zmieniony ręcznie. Śledczy napisali w raporcie liczącym aż 495 stron, że nadal nie wiedzą, dlaczego samolot zniknął i odmówili wykluczenia, że to nie piloci mogli przekierować samolot. Jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy materiał, to serdecznie zachęcam do pozostawienia subskrypcji. Potraktujcie to jako taki testowy miesiąc znajomości. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten kanał. Jeżeli tak, to zachęcam również do pozostawienia łapki w górę lub pozostawienia komentarza, ponieważ naprawdę pomaga to w przebiciu się w tych zawiłych algorytmach YouTube'a. A na dzisiaj to tyle. Słyszymy się już niebawem w kolejnym odcinku. Ja Was pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Cześć.